Znasz to uczucie? Rozmawiałeś z kobietą i wszystko świetnie płynęło. Ona się uśmiechała, bawiła włosami, a potem nagle zadała proste pytanie. Odpowiedziałeś i nagle cała energia po prostu umarła. Nawet nie zauważyłeś, co się stało, ale ona to poczuła i nigdy więcej się nie odezwała. Prawda jest taka, że kobiety nie flirtują tak samo jak faceci. One nie mówią wprost: interesujesz mnie. Szczególnie gdy chodzi o dojrzałych mężczyzn po 50, one testują. Robią to po cichu, zadając pytania, które wydają się niewinne, ale w rzeczywistości są przebranymi zaproszeniami emocjonalnymi. I tu pojawia się problem, bo większość mężczyzn odpowiada na te pytania dosłownie, racjonalnie i praktycznie. Tym samym zamykają drzwi, które ona właśnie otworzyła, zupełnie nie zdając sobie z tego sprawy. Dziś wyjawię Ci 3 pytania, których kobieta używa, by sprawdzić, czy jesteś typem mężczyzny, którego może pragnąć, i pokażę Ci ukryte znaczenie każdego z nich. Trzecie pytanie jest zresztą najniebezpieczniejsze, bo brzmi tak zwyczajnie, że 99% facetów całkowicie je ignoruje. Zrozum jedną rzecz. Kobiety nie pytają o informacje. One pytają, żeby poczuć twoją energię. Chcą zmierzyć twoją obecność, sprawdzić, czy jesteś dostępny emocjonalnie, czy może zamknięty w swoich rutynach. To płynie prosto z ewolucyjnej psychologii kobiet. Atrakcyjność nie działa na logikę. Ona opiera się na poczuciu bezpieczeństwa emocjonalnego połączonego z męską polaryzacją. Kiedy kobieta czuje pociąg do dojrzałego mężczyzny, nie chce wyjść na zdesperowaną ani zbyt mocno się odsłaniać, więc buduje małe, subtelne mosty emocjonalne i czeka, czy przejdziesz przez nie z uważnością i spokojem, czy może zburzysz je, nawet tego nie zauważając. Pierwsze pytanie, jakie zadaję, brzmi: dużo czasu spędzasz sam? Brzmi niewinnie, prawda? Ale takie nie jest. To pytanie nie dotyczy samotności. Ono dotyczy dostępu. Ona pyta cię, czy w twoim życiu jest dla niej miejsce emocjonalne, czy jesteś otwarty, czy zamknięty i czy może się zbliżyć bez wymuszania swojej obecności. Kobiety to robią, bo nie chcą marnować energii emocjonalnej. One testują, zanim zainwestują. To jak sprawdzanie, czy drzwi do sklepu są otwarte, zanim spróbujesz wejść. Jej pytanie to dokładnie to – sprawdzenie dostępności emocjonalnej. Większość facetów odpowiada na to szorstko. Tak, bywam sporo sam. Albo nie, nie za bardzo. To puste odpowiedzi bez intencji i bez obecności, przez co kobieta czuje, że nie złapałeś sygnału i po cichu rezygnuje.
Właściwa odpowiedź nie dotyczy faktów, tylko energii. Musisz przekazać, że jesteś mężczyzną, który ceni własną przestrzeń, ale jest otwarty na wartościowe towarzystwo. Powiedz coś w stylu: cenię swój czas solo, ale zawsze mam miejsce dla kogoś, kto wnosi do życia coś prawdziwego. To proste, zrównoważone i męskie. Pokazuje, że jesteś otwarty, ale nie zdesperowany. Jeśli uważasz te rady za przydatne, zostaw teraz lajka, bo zaraz wejdziemy w to jeszcze głębiej. Drugie pytanie pojawia się zaraz potem. Czego szukasz w tych dniach? To jest najbardziej odkrywczy moment, bo gdyby ona nic do ciebie nie czuła, nigdy nie zadałaby tak intymnego i osobistego pytania. To nie jest pytanie o twoje plany na weekend. To pytanie o twój wewnętrzny kierunek, twoją klarowność emocjonalną i twój cel jako mężczyzny. Kobiety nie otwierają się przed mężczyznami, którzy dryfują bez celu. One szukają kogoś, kto ma swój kompas i wie, kim jest oraz dokąd zmierza. Nie potrzebujesz pięcioletniego biznesplanu, potrzebujesz poczucia celu, świadomej energii i żywej obecności. Kiedy odpowiadasz, ach, po prostu cieszę się życiem, albo sam nie wiem, ona słyszy coś innego. Słyszy, że stoisz w miejscu i że emocjonalnie wygasłeś. W tym momencie jej zainteresowanie po prostu paruje, bo kobiety pragną mężczyzn, którzy żyją w środku. Odpowiedź, która buduje atrakcyjność, pokazuje ruch bez lęku i klarowność bez arogancji. Coś w stylu: buduję teraz prostszy, ale silniejszy rozdział mojego życia, z właściwymi ludźmi u boku. Właśnie pokazałeś trzy kluczowe rzeczy. Kierunek, selektywność i otwarcie na prawdziwą więź. To właśnie o tej głębi piszę w moim pełnym przewodniku Sekrety atrakcyjności, gdzie wyjawiam 12 psychologicznych wyzwalaczy sprawiających, że kobiety czują autentyczny pociąg do dojrzałych mężczyzn. Żadnych sztuczek ani manipulacji, tylko czysta prawda o tym, jak działa dynamika męsko-damska na najgłębszym poziomie. Teraz czas na trzecie pytanie, najbardziej subtelne ze wszystkich. Zazwyczaj wychodzisz sam czy ze znajomymi? To wydaje się zbyt przypadkowe, by było ważne, ale właśnie dlatego ma taką moc. Ona mierzy twoją niezależność emocjonalną, twoją zdolność do bycia w zgodzie ze samym sobą, a jednocześnie twoją otwartość społeczną. Kobiety chcą mężczyzn, którzy ich nie potrzebują, ale którzy je wybierają. Mężczyzn mających własne życie, ale potrafiących stworzyć przestrzeń na coś wyjątkowego. To pytanie ujawnia, czy jesteś facetem ugruntowanym, czy może zdesperowanym człowiekiem udającym samotnika.
Odpowiedź, która komunikuje wysoką wartość, jest zrównoważona. To zależy od momentu. Lubię mieć czas tylko dla siebie, ale cenię też dobre towarzystwo, kiedy się pojawia. Pokazujesz autonomię i dostępność jednocześnie, co jest niesamowicie magnetyczne. Tu leży klucz, który zmienia wszystko. Te trzy pytania nie są przypadkowe. One podążają za precyzyjną logiką emocjonalną. Najpierw ona testuje twoją otwartość, potem twój kierunek, a na końcu niezależność. Jeśli przejdziesz te trzy testy, ona poczuje coś głębokiego i zrozumie, że może się oddać bez lęku, bo nie jesteś zagubiony, tylko obecny. Większość mężczyzn marnuje tę okazję, bo odpowiada logicznym umysłem, a nie obecnością. Podają suche informacje, gdy powinni przekazywać energię i kobieta, nawet nie wiedząc dlaczego, po prostu traci zainteresowanie. Ty masz teraz ogromną przewagę, bo wiesz, że kiedy kobieta zadaje te pytania, ona nie zbiera danych, ona otwiera drzwi. To do ciebie należy przejście przez nie ze świadomością, spokojem i męską klarownością. Subskrybuj kanał teraz, żeby nie przegapić następnej lekcji, bo w kolejnej wyjawię 5 błędów popełnianych przez dojrzałych mężczyzn, które natychmiast niszczą atrakcyjność. Jeden z nich dotyczy czegoś, co prawdopodobnie robisz codziennie, zupełnie o tym nie wiedząc. Nie jesteś niewidzialny, po prostu do tej pory odpowiadałeś na niewłaściwe pytania. Teraz znasz prawdę, więc używaj jej mądrze.